Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Aleksandra Góra, jestem farmaceutką i w kilku zdaniach chciałabym Państwu przybliżyć temat opieki farmaceutycznej nad pacjentem ze schorzeniami skóry głowy. Jest to mały problem, ponieważ dotyczy połowy populacji, więc na pewno często spotykamy się z tymi pacjentami w naszych aptekach. Problem bierze się głównie z zaburzenia flory bakteryjnej skóry głowy. W warunkach fizjologicznych bakterie i grzyby, które znajdują się na naszej skórze, nie stanowią dla nas żadnego zagrożenia. Natomiast w momencie, kiedy dochodzi do zaburzenia tej homeostazy, kiedy dochodzi do obniżenia odporności, bakterie, grzyby zaczynają się namnażać, powstaje stan zapalny, no i oczywiście pewne jednostki chorobowe z tym związane. Bakteriami, które najczęściej znajdują się na skórze naszych głów, to są bakterie z rodzaju Propionibacterium, Staphylococcus czy drożdże z rodzaju Malassezia. I tak naprawdę zachowanie równowagi gwarantuje nam zdrową skórę głowy, natomiast czynniki takie jak zmiany hormonalne, czyli nadprodukcja sebum sprzyjająca rozwojowi bakterii i grzybów, jak czynniki genetyczne, jak niewłaściwe odżywianie bogate w węglowodany i tłuszcze, jak stres, jak brak snu, czy dosyć agresywne kosmetyki do pielęgnacji skóry głowy, czy zabiegi kosmetyczne mogą doprowadzić do zaburzenia tej homeostazy, do zaburzenia fizjologicznego układu naszej flory bakteryjnej. Pacjent, który zgłosi się do nas do apteki, będzie podawał objawy i my po tych objawach będziemy w stanie sobie przyporządkować pewne jednostki chorobowe i ukierunkować się już na odpowiednią rekomendację farmakoterapii. Jeżeli dostaniemy informację o czerwonych plamkach z zaognionymi brzegami, które oczywiście swędzą, na których łuszczy się skóra, no to możemy przypuszczać, że jest to łojotokowe zapalenie skóry, które ważna informacja jest taka, nieleczone może doprowadzić nawet do nadżerek, do wypadania włosów, czyli już do stanu takiego trudniejszego w leczeniu. Jeżeli w miarę szybko zareagujemy, mamy środki na to, żeby temu pacjentowi szybko pomóc. Jeżeli pacjent zgłosi się do apteki z objawami swędzenia, łuszczenia się naskórka w postaci takich płateczków o barwie biało-szarej, no to myślę, że łatwo będzie scharakteryzować tą jednostkę, że jest to łupież suchy. Jeżeli scharakteryzuje pacjent te płateczki jako takie żółtawe, bardziej tłuste, no to mamy do czynienia też znowu z nadekspresją gruczołów łojowych i prawdopodobnie z łupieżem tłustym. Jeżeli oprócz dyskomfortu, swędzenia, łuszczenia się skóry pacjent przedstawi nam problem suchych włosów, łamliwych, wypadających, problem się utrzymuje już od jakiegoś czasu, to możemy przypuszczać, że jest to grzybicze właśnie zapalenie i zakażenie skóry głowy i też tutaj dobierzemy odpowiednie preparaty.
Warto zwrócić uwagę na to, aby preparaty stosować skojarzone, czyli takie, które nie są ukierunkowane tylko na jedno działanie, najczęściej przeciwgrzybicze lub przeciwbakteryjne, ale także na działanie regeneracyjne, keratolityczne, przeciwswędzeniowe, czyli takie, gdzie przyniesie ulgę pacjentowi, będzie działało przyczynowo oczywiście, ale także wspomoże regenerację skóry głowy. Szybko pacjent wróci do pełnego zdrowia, pełnej kondycji. Substancjami, które najczęściej stosuje się w leczeniu schorzeń skóry głowy, to jest po pierwsze cyklopiroksolamina o działaniu przeciwgrzybiczym, szerokim spektrum tego działania, działaniu przeciwzapalnym, przeciwbakteryjnym i bakteriostatycznym. To jest pirokton olaminy, który działa również przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, łagodzi świąd, czyli redukuje ten stan zapalny. To będzie glikolan guanidyny o właściwościach świetnych keratolitycznych, który usuwając martwy, złuszczający się naskórek będzie niejako robił miejsce do regeneracji, odbudowy zdrowej skóry. To na pewno będą wyciągi naturalne, jak bisabolol, wyciąg z palmy sabałowej. One będą działały przeciwświądowo, łagodząco, regenerująco, czy tak jak wyciąg z palmy również będą sprzyjały odrastaniu włosów, a zapobiegały wypadaniu tych, które już pacjent ma. Wielokierunkowość jest w tym przypadku wskazana, bo tak jak mówiłam, nie działamy tylko i wyłącznie na przyczynę, ale pomagamy też tej po stanie zapalnym zniszczonej, uszkodzonej skórze szybciutko się zregenerować. No i na koniec nasza rekomendacja co do profilaktyki. Pamiętajmy, odpowiednia higiena, odpowiednie preparaty, delikatne, nie powodujące takiego agresywnego działania na skórę, ograniczanie wilgoci na skórze głowy, tak, czyli dosuszanie skóry, szczególnie po basenach, po jakichś kąpieliskach. Stosowanie też nakryć głowy przewiewnych z odpowiednich tkanin, żeby ograniczyć pocenie się skóry głowy. No i z rozwagą, z taką uwagą też podchodzenie do zabiegów kosmetycznych, szczególnie panie, ponieważ dużo środków stosowanych we fryzjerstwie również ma no niestety negatywny wpływ na naszą skórę. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia.